Funkcja logarytmiczna f jest określona wzorem f od x równa się logarytm o podstawie sześć z x dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x. No i teraz musimy ocenić prawdziwość poniższych stwierdzeń. Pierwsze mamy takie, że wartość funkcji f dla argumentu trzydzieści sześć jest równa sześć. Co to tak właściwie oznacza, że argument jest trzydzieści sześć? To znaczy, że nasz x jest równy trzydzieści sześć. Więc podstawiamy sobie to pod ten wzór funkcji. Będziemy mieli nie f od x, a f od trzydziestu sześciu. I teraz podstawiamy sobie logarytm o podstawie sześć z trzydziestu sześciu. No i jak działają logarytmy? Musimy się zastanowić, do której potęgi podnieść szóstkę, aby otrzymać trzydzieści sześć. No oczywiście sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, więc wpisujemy sobie tutaj, y, dwa. No i mamy już odpowiedź, że to jest fałsz, ponieważ sześć nie jest równe dwa. No i kolejne, mamy funkcja f jest rosnąca. Kiedy funkcja, y, f jest rosnąca, czyli no ta funkcja logarytmiczna w tym przypadku, y, zakładając, że mamy coś takiego, f od x to się równa logarytm o podstawie a z x, no to mm, funkcja logarytmiczna jest rosnąca, kiedy a jest większe od jedynki. No oczywiście tutaj mamy jako a szóstkę, sześć oczywiście jest większe od jedynki, więc drugie pytanie jest prawdziwe.